Witam serdecznie na rybkach. Pierwszy filmik z ryb u mnie na kanale. Najprawdopodobniej wstawię też pow tego tutaj durnia. Jesteśmy sobie dzisiaj znowu na tym samym łowisku, co byliśmy na spinningu u Cichego, ale, ale tym razem na feder.
Tak, tu jest moje stanowisko.
Stanowisko.
Okej.
Tutaj kurwa te wszystkie pierdoły, tutaj też pierdoły, wszystko pierdolnik w pizdu. I teraz tak. Yy,
Ty chcesz, żebym ja to kurwa montował dziesięć godzin?
tak. A ja to ja se zmontuję, kurwa.
To chuj, twoja kwestia, ale to do mnie też leci. Twoja kwestia to będzie kurwa wypikana, człowieku.
Kurwa. A wiesz co ci powiem? Kurwa.
Oczywiście. Pelet Furia.
Kurwa, zdjęcie zrobiłem. Dobra, najważniejsze teraz co? Zanęta. Ja mam taką zanętę, bo ostatnio kupiłem i nie zużyłem. To jest to gówno od trapera typowe. Ten ma jakieś kurwa furia, osmo, w pizdu i węże. A i tak pewnie albo złowimy tyle samo, albo, albo chuj.
Albo nic.
Albo ni, albo nic. Jak to zawsze, jak to zawsze z P Z W wiadomo, chuj złowisz.
P Z W.
Ale spróbujemy.
P Z W to skrót od popierdoli się na rybach. Nie wiem, jak ja połączyłem te dwie różne rzeczy, ale tak.
Tak. Kurwa.
Ja pierdolę. Kurwa, ja czyściłem ten kołowrotek.
P Z W to skrót od P Z W zjebało wędkarstwo.
Tak. Polski Związek Niewędkarski.
Polski Związek Wkurwania Wędkarzy.
Tak.
Dobra. Kurwa, dobra. Zakładamy kuleczkę szoko banana taka. Mam różowe palce kurwa zanęty. Kurwa, przecież tobie. O. Muszę leczki kurwa profesjonalne poprawić. Dobra. Kurwa, będzie mi nogę nagrywać. I tu patrz, kurwo. No. To są popapiki osiem milimetrów. Bardzo fajne. Zajebiasz te. Takie o. Ubijemy. Kurwa.
O! Jest idealnie. Dobra.
Zaraz to pierdolisz.
No to teraz tak. Napierdalam y, samoróbka, atraktor, y, oczywiście truskawka. Tak samo zanęta. Troszeczkę, to jest bardzo gęste i intensywne. No i y, od Delfina Liquix, y, a, a, a ten booster Mango Peach. Z tym takim barwnikiem, co się świeci w wodzie.
Dobra.
Fluoro, no. Jeden chuj. A ja będę miał pikania w montażu. Cenzura będzie kurwa na pół filmu. Dobra. Yy, mam tutaj tak. To jest wędka od Miracle Fish. Polska, yy, polska firma. Tam yy, oni głównie robią jakieś akcesoria, ale wędki też mają. Ta akurat jest zajebista. Spinningów ultralightów nie polecam. Yy, no i kołowrotek od F L a to jest Trexon cztery tysiące? Czy trzy tysiące? cztery tysiące. Bardzo fajny kołowroteczek, sprawdza mi się. To jest taki typowo federowy, karpiowy, coś w tym stylu, nie? Dobra, no i... Kurwa, nie wiem. Dobra.
Ja, ale tylko to było tego.
Ty właśnie ten swinger, kurwa, pierdolony. Ty, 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 ty. Suko, uspokój się. Zaraz tego swingera se, kurwa, wygrzebię od ciebie. Łocie, panie, przecież tutaj to ja, kurwa, znajdę
Tam
trupa. Trupa, kurwa, zaraz wygrzebię. Czaisz?
Kurwa, gra zaczął nagrywać.
Wygrzebię stąd trupa, trupa, trupa. Świeci mu dupa, dupa, dupa.
Tego my.
O, o, o jest swinger.
I my to rzucamy.
Kurwa. O. No bo wpierdolimy te przypony.
Kurwa, to trochę dalej.
Ale będzie pikania. Uhu. Dobra, musiałem sobie to podwyższyć.
Fingerek założony. Czekamy teraz na jakieś branie, bo inaczej złapie nas.
Branie.
Dokładnie. O to mi chodziło.
No. Nie wiem, czy ja się z tym zamknąłem, to chyba nie uciekłem. O! To jest kurwa tu. O, i kurwa. O. Delikatnie bardzo. O. Odłożyłem sobie na rozpoda też bardzo równo.
I found a little bit of my, oh, oh, oh. Gonna be alright, alright, just dance. Gonna be okay, that do do, just dance.
O dziwo byczki nawet nie biorą.
O dziwo, nic kurwa nie bierze i znowu żeś kurwa pada.
Dobrze, nie.
Napierdala kurwa pada. Kurwa! Ja pierdolę! Jak napierdala ty! Ja cię w dupę jebie.
No siemanko, ja właśnie montuję dla was ten film. <clears throat> Dalej to już nic się nie stało, jak widzieliście po tym <laughs> ostatnim urywku. Już ostro lało, później tam trochę przestało padać, to już się zwinęliśmy, no i tak naprawdę nic się nie działo, tylko tak naprawdę czekaliśmy, aż przestanie lać i... No i zwijaliśmy sprzęt, to nic takiego ciekawego. To do zobaczenia w następnym odcinku z rybek. Na razie.